Małopolskie Centrum Kultury Sokół.
Jolanta Michalska, dzień dobry, witam Państwa z Nowego Sącza, gdzie od tygodnia trwa Święto Dzieci Gór. Dziś ostatni dzień festiwalu. Rano dzieci uczestniczyły we mszy świętej, później przeszły tutaj na nowosądecki rynek, gdzie tańcem, muzykiem i śpiewem żegnają się z miastem. A ze mną gość, pan Antoni Malczak, dyrektor festiwalu. Witam serdecznie. Jakim słowem podczas mszy świętej żegnaliście dzieci?
Dzieci żegnamy, do zobaczenia, bo ten festiwal, jak ksiądz profesor Tischner powiedział, nie kończy się. On trwa przez cały rok w naszych sercach i umysłach. Więc mówimy do widzenia za rok.
I do zobaczenia za rok.
Do zobaczenia.
Żal rozstawać się z dziećmi, tydzień bardzo szybko minął.
Właściwie nie wiadomo, kiedy ten tydzień minął i zawsze się robi smutno. Ten tydzień to jest wielki wysiłek dla organizatorów, ale wielka też radość. A po festiwalu zostaje tylko wysiłek.
W tym roku w festiwalu brało udział dwanaście zespołów, sześć z Polski, sześć z zagranicy.
To jest stała formuła tego festiwalu. Sześć grup zagranicznych, którym towarzyszy, towarzyszą grupy polskie, sześć grup polskich, są dni narodowe od poniedziałku do soboty. Formuła jest podtrzymywana dlatego, że zespoły potwierdzają jej trafność.
Ale to nie tylko występy zespołów podczas festiwalu, tworzone są także pary kamrackie. Dzieci razem ze sobą mieszkają, bawią się, zwiedzają.
Tak, to właśnie ta formuła, która pozwala zespołom się bardzo zaprzyjaźnić. Przez osiem dni dzieci mają wspólny program, odwiedzają polskie dzieci w ich domach, w ich miejscowościach. To jest Dzień Polskich Przyjaciół. Po tym dniu dzieci są bardzo zaprzyjaźnione, wymieniają się w autokarach, mieszają się w autokarach. To widać zaraz na następny dzień, że ta przyjaźń się bardzo zacieśniła.
I uczą się też tolerancji, szacunku do innych kultur, do innych religii.
Tak, dziecko polskie być może ma, ma jakiś opór przed ciemną skórą, a tutaj już nie ma tego oporu. Tutaj dziecko czy jest różowe, czy jest białe, czy jest czarne, równie się przyjaźni i ma, oczywiście dziecko polskie poznaje, że to dziecko, które ma kolor inny, kolor skóry, tak samo odczuwa, tak samo się bawi, takie same ma potrzeby.
Uczą się także różnych tradycji, bo pary kamrackie później właśnie podczas koncertu finałowego prezentują taniec z innych stron świata.
Wzajemnie uczą się swoich tańców, wzajemnie uczą się swoich zabaw dziecięcych. To widzimy na koncercie finałowym.
Dzieci teraz żegnają się już z miastem. Sporo osób tutaj przygląda się ich występowi.
No, ten festiwal rzeczywiście rozbudza to miasto. To miasto inaczej przez ten cały tydzień żyje. Ten, ten festiwal gromadzi tutaj tysiące ludzi. Szacujemy, że każdego roku w festiwalu uczestniczy ponad dwadzieścia tysięcy osób.
A wieczorem już po raz ostatni zespoły się zaprezentują podczas koncertu finałowego. Już teraz serdecznie zapraszamy.
Zapraszam na dziewiętnastą dzisiaj do hali widowiskowo-sportowej przy ulicy Nadbrzeżnej, gdzie wszystkie zespoły zaprezentują się w króciutkich programach i również wspólne tańce wzajemnie, które poznały dzieci.
A moim gościem jest pan Józef Broda, który przywitał Państwa grą na trąbicie. Witam, panie Józefie, bardzo serdecznie. Jak tak patrzę na te zespoły, te małe dzieci w strojach, to aż łezka się wokół kręci. Wzbudzają ogromne wzruszenie.
Po to to jest, po to to jest to Boże stworzenie, żeby nam przypominało, że każdy z nas ma w sobie coś z dziecka. I teraz albo będziemy patrzeć ciągle na ten świat jako na świat towaru, przedmiotu i handlowania, albo zachwytu. Jest taka strofa Libelta. Pozwól zatem strumieniem i miodu, i mleka ludziom wejść na nie. O człowieka, o miłość człowieka modlę się, Panie. Dziecko jest wiosną, dziecko jest siejbą, dziecko jest zapachem, kolorem wiosny i możemy tylko na chwilę się próbować zatrzymać. Spróbuj, może ci się uda. Poddać się, kij z białą flagą wywiesić i zachwycić się dzieckiem. I zachwycisz się również sobą, bo dziecko masz w sobie. Czy zauważyłeś? I o to idzie. Dziecko ma przypominać, że jest coś więcej niż gonitwą w tym świecie za pożądaniem, przedmiotem, posiadaniem, że jest zachwyt, jest radość, jest ufność, jest potrzeba przytulenia, dotknięcia. I tego próbujemy uczyć, żeby dotykać drugiego człowieka nie tak, tylko tak delikatnie, bo to jest kosmos, to jest przestrzeń niezgłębiona i to jest dziecko, to jest festiwal.
Jest pan dobrym duchem festiwalu, towarzyszy pan festiwalowi od samego początku. A czego pana nauczyły dzieci przez te lata?
Przypominają, że mogę wybrać, że powinienem się na chwileczkę zastanowić, że dorosłość mnie zmusza w jakiś określony rodzaj pędu. Nie.
Dziecko się zachwyca, to co już powiedziałem. To jest zatrzymanie się, otwarcie nawet buzi, otwarcie oczu, uszu. O, jak ta chmura, która tam gdzieś na niebie się zawisła. My często na to nie zwracamy uwagi, a dziecięcość nam przypomina o tym, że jest coś naprawdę pięknego, na chwileczkę, kropelka rosy zawieszona gdzieś na trawie, ukolorowana rozszczepieniem światłem. My dorośli czego często nie zauważamy. Często dziecko się nad tym potrafi zachwycić. I dlaczego nie możemy z tego skorzystać?
To zapytam jeszcze, jaki zespół w tym roku pana zachwycił? Jaki występ?
Każdy, każda grupa jest przekazicielem czegoś szczególnego. Martynika kolorowością stroju, Gruzini spokojem, harmonią dźwięku jako głos, jako pierwszy instrument, Chorwaci tą taką perełkową muzyką, Węgrzy tymi swoimi takimi ogromnymi pasjami tych swoich czapaszy, werbunkowych tańców za śpiewem. Każda z tych grup coś przyniosła, mówiąc włącznie z Łemkowszczyzną, która się tutaj na naszych oczach odradza.
I te wszystkie zespoły, proszę Państwa, możemy podziwiać teraz na nowosądeckim rynku. Z nami także zespół z Martyniki. Witam serdecznie. Zespół jest po raz pierwszy na tym festiwalu tutaj w Nowym Sączu.
Vous êtes que la première fois en Pologne.
Oui, oui, la première fois. Et on est très, très heureux d'être là. C'est vraiment un accueil chaleureux, un climat qu'on le connaît. Et puis les enfants sont très contents d'être avec vous.
Tak, pierwszy raz jesteśmy w, w Polsce. Gościnność jest bardzo, jest wspaniała i zostali wspaniale przyjęci, jesteśmy bardzo zadowoleni.
Jak się tutaj czują dzieci, jak Wam się tutaj podoba?
Comment les enfants se sentent ici? Est-ce que ça vous plaît ici?
Oui, très, très bien. On a été très bien accueillis par les Polonais. On a le climat, le soleil est là. On a fait un très bon festival, on a eu de très bons retours. Le public était très chaleureux. On est très contents.
Są bardzo zadowoleni, zostali bardzo wspaniale przyjęci, gościnność im się bardzo podoba, dzieci są zadowolone i szczęśliwe.
Bardzo wasze występy podobały się polskiej publiczności. Zachwycał i strój, i radość tańca.
Elle dit que vos instruments, votre musique, votre présentation, euh, les Polonais les aimaient, les aimaient bien.
Très bien.
Euh, ça a vraiment plu.
Merci. Merci en tout cas. On était venus pour ça, pour présenter le folklore martiniquais. On espère que ça a plu. Et puis on espère revenir aussi prochainement.
E, dziękuję. Oni byli bardzo zadowoleni z, z możliwości przedstawienia swojego tańca, swoich pieśni z Martyniki i chętnie by przyjechali tu jeszcze raz.
No właśnie, odwiedzicie nas w przyszłym roku.
Elle demande si vous revenez ici peut-être la prochaine année.
Oui, oui, si l'invitation est lancée, avec plaisir, avec plaisir.
Jeśli otrzymają na nowo zaproszenie, to z przyjemnością tutaj wrócą.
A udało się nawiązać tutaj przyjaźnie z dziećmi, z polskimi dziećmi?
Est-ce que les enfants ont fait des amitiés avec les enfants polonais?
Ah oui, énormément. On a été euh, en binôme avec un groupe polonais. Et c'est vrai que très tôt, le lien a été créé. Et on a gardé de, on gardera de très bons liens avec euh, les Polonais, oui.
Tak, przyjaźnie się nawiązały bardzo wcześnie. Byliśmy w parze z grupą polską yy, i przyjaźnie się zaczęły już w pierwszych tygodniach.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Proszę Państwa, na koniec chcieliśmy poprosić dzieci właśnie z Martyniki, żeby nam zaśpiewały, ale chwileczkę muszą odpocząć, bo upał. Teraz dzieci powoli ustawiają się do wspólnego zdjęcia, pamiątkowego zdjęcia. Dodam, że festiwal Święto Dzieci Gór powoli dobiega końca o godzinie dziewiętnastej. Tutaj w Nowym Sączu odbędzie się jeszcze koncert finałowy. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Kolejne spotkanie o godzinie jedenastej trzydzieści sześć. Do zobaczenia.
Sponsorem programu jest Małopolskie Centrum Kultury Sokół.